Twoja firma urosła, a proces produkcji wciąż przypomina czasy, w których zatrudniałeś kilka osób? Twoi kierownicy zamiast nadzorować i usprawniać produkcję ciągle odpowiadają na stale powtarzające się pytania? Mamy XXI wiek, a ty dalej drukujesz nieustannie gubiące się rysunki, instrukcje i schematy? Wyobrażasz sobie sytuację, w której wdrożenie nowego pracownika jest w pełni zautomatyzowane i nie wymaga miesięcy kontroli nad jakością realizowanych zadań? Poznaj nasze najnowsze rozwiązanie HINT, system do digitalizacji wiedzy dotyczącej procesu produkcyjnego. Upraszczając, HINT to taki cyfrowy majster, który zadba o to, aby Twój proces produkcji przebiegał o wiele sprawniej niż dotychczas. Oto co cechuje nasz system. Prosty dostęp do wymaganej wiedzy i technologii. Usprawnienie onboardingu nowych pracowników. Intuicyjna komunikacja głosowa. Obsługa w wielu językach. Ciągła rozbudowa bazy wiedzy dzięki wykorzystaniu machine learningu. Dostęp do panelu zarządzania bazą wiedzy i panelu kierownika. Usprawnienie komunikacji z przełożonymi i znaczna oszczędność czasu. Obsługa systemu poprzez dowolne urządzenie końcowe. Moduł nadzoru i analityki z pomiarem czasu realizacji określonych zadań. Ok, ale jak to działa? Zobacz przykładowy proces obsługiwany przez nasz system. Hej HINT, jakich uszczelek użyć w SN10?
Zaczekaj chwilę, za moment uzyskasz odpowiedź. Użyj uszczelek 2 mm, znajdziesz je na magazynie.
Aha, okej, dziękuję. Hej HINT, jakich uszczelek użyć w SN10?
Użyj uszczelek 2 mm, na ekranie wyświetlam Ci ich zdjęcie. Znajdziesz je na magazynie na czwartym regale po lewej. Zostało jeszcze 10 sztuk.
Wszystko jasne. Pamiętaj, że HINT nieustannie rozbudowuje swoją bazę wiedzy dzięki technologii uczenia maszynowego. Dzięki systemowi HINT Twoi pracownicy nie muszą tracić czasu na powtarzalne czynności, dzięki czemu mogą zająć się tym, co wnosi prawdziwą wartość do Twojego biznesu. Podstawą naszego rozwiązania są technologie od światowych liderów Google Dialogflow, Cloud Speech to Text, WaveNet i Amazon Polly. Jak dowodzą przeprowadzone przez nas badania, dzięki systemowi HINT udało się u jednego z naszych klientów obniżyć czas montażu elementów produktu o 19%, poprawić jakość montażu o 6%, zmniejszyć ilość zapytań do przełożonego o 63%. Nie czekaj, skontaktuj się z nami i zapytaj o szczegóły działania naszego oprogramowania.